Jak myślisz, czemu młode dziewczyny lecą na bad boya? Czemu lecą na narcystycznych kolesi? Czemu lecą na psychopatów? Myślisz, że to jest przypadek? Ona jest po prostu młoda i szuka tak naprawdę mężczyznę, który jest kompetentny. Okej? Szuka mężczyznę, który jest kompetentny, z tym, że nie potrafi jeszcze wyczuć tej różnicy między mężczyzną, który jest kompetentny, przez co też jest pewny siebie, a mężczyzną, który jest narcystyczny i daje pozory, że jest odważny, że jest taki do przodu, bo daje taką energię, jakby był ten pewny siebie, jakby był kompetentny.
To pierwsza rzecz, jaką u kogoś widzimy. Jeśli chodzi nawet o tytuł poprzedniego, tego pierwszego filmu, pierwszy tytuł w moich, że tak powiem, notatkach brzmiał jak przyciągać wyglądem.
Pokażę wam. Odpowiedz jej.
I po prostu teraz może rzeczywiście żałuję, że go nie było, bo wtedy wszyscy
Oj, tam nic nie żało, tam dobra, żałujesz. Bardzo dobrze, film przynajmniej daleko poszedł. Ja bym chciał zwrócić uwagę na to, że jej film miał ponad 80 tysięcy wyświetleń, 86 około tysięcy wyświetleń i prawie w ogóle nie miał dislike'ów i miał prawie 5 tysięcy lajków, ale prostytucja się zesrała w majty i zaczęła swoje niebiesko-czopkowe uprawiać. O, różnimy się, ale nie wszyscy, o Jezu, a w ogóle mam awersję, awersję mam do statystyk i do uśredniania, w ogóle to jak, o, już wysypki dostałam. No jak to typowa samica, nie? Ale a co takie? Prostytucja.
by wiedzieli, że ten film ma się skupić na wyglądzie i chciałabym to podkreślić, że ten film miał się rzeczywiście skupiać tylko i wyłącznie na wyglądzie, ale to nie znaczy, że nie ma czegoś takiego jak personality.
Nie mów mi, jak mam żyć, gościu. No.
Oczywiście, że jest i jest rzeczywiście później na dłuższą metę ważniejsze niż wygląd, ale wygląd jest też mega ważny i to chciałam podkreślić w tym filmie,
Jak chcesz pokazać swój personality, jak nie przyciągniesz wyglądem? U mężczyzny jest priorytetowy.
żeby go nie zaniedbywać i nie stawiać wszystkiego
No. Wiecie, jaki jest największy problem? Wiecie, jaki jest największy problem z samicami? Znaczy, wiesz, w relacji.
Kto to powiedział?
Gdzie gnojta?
1234. 4 zł 66 groszy. A jak to wygląda z płucami? Zmniejsza ich wydajność? Mówię o rzadkim paleniu.
Tak, tak, nie pal. Każdy środek, który w ten sposób dostarczasz, szkodzi twojemu zdrowiu, okej? Każde, jak coś wciągasz w płuca, jakieś dymy, to ci szkodzi. Sam dym, sam sobie. Już najlepsza forma dostarczania to jest z jedzenia, okej? Jak zjadasz. Czyli zrobić, musiałbyś sobie Olej. Taki powiedzmy i na tym oleju jakieś, robisz sobie jakieś brownie z marychą czy co tam, tak? Jak zjadasz, to jest najlepsza forma. Trochę więcej czasu musi minąć, aż zadziała, prawda? Ale to jest najlepsza forma dostarczania. Wszystko, co palisz, ci szkodzi. Dym. <sighs> I co tutaj było mówione?
Personality, bo to musi być gdzieś wybalansowane.
Personality. Personality. Ona tutaj, mówię, to jest taki damage control, skoro już mówimy tak po angielsku. To jest jej damage control. Próba powiedzieć, ale nie, no personality, macie rację, personality, o, osobowość. No dobra, dobra. To nie twoja osobowość będzie nosić jego dziecko. To nie osobowość będzie wydalać to dziecko. Tylko musisz mieć miednicę odpowiednią, tak? <clears throat> To nie twoja osobowość go podnieca. Że och, ma dyplom z psychologii, aż mi stanął. No nie no. O zobacz, ależ ona potrafi. Nie wiem, co ona tam może potrafić. Jakieś tam zainteresowania. Widzicie, ja nawet nie wiem, jakie macie zainteresowania, bo facet ma to w dupie. <laughs> Kurwa. Ja nawet nie wiem, czym one się interesują, gościu, bo co mnie to obchodzi. <laughs> Nie wiem, no końmi, nie wiem, czym tam się... Tańcem na róże. <laughs> Czym one się tam interesują? Jakie zainteresowania? Nie wiem, znaczki zbierają? Nie. To nerdy akurat. Personality, kurde, gościu.
I obie rzeczy są bardzo ważne. Następna
W oczach mężczyzny ważniejszy jest twój wygląd, a osobowość konkretna. Kilka pewnych cech, żeby było, żeby nie była konfliktowa, miła, chętna do chędożenia, żeby chciała się z nim chędożyć. Prawda? Nie robiła mu dram.
rzecz, którą usłyszałam i która <laughs> została tak odebrana, to to, że jestem totalnym bananem, bananowym dzieckiem i generalnie wielkim bananem. To jest bullshit. To jest
Ale co bananem? Nie rozumiem, o co chodzi? Do czego to jest picie, że jest bananowym dzieckiem? O co chodzi? Może mi ktoś wyjaśnić? Bo ja najwyraźniej jestem boomer jakiś, czy nie wiem, jak to się teraz mówi. Jak młodzież dzisiejsza mówi?
tak wielki bullshit. To jest tak ogromny bullshit.
Jaki banan?
Słuchajcie, każde pieniądze na wszystkie wycieczki, o których mówiłam,
A, bananowe dziecko, że co? Że z bogatego domu? Nie.
zrobiłam sama. I nie wzięłam ani złotówki
Zarobiłam sama. Jakiej profesji?
Od moich rodziców. Zarobiłam każdą złotówkę na ten wyjazd sama i postanowiłam sobie, że właśnie tam pojadę i ustanowiłam sobie taki cel i ciężko na niego pracowałam. Słuchajcie, przede wszystkim do Dubaju nie pojechałam na żadne wycieczki, nie pojechałam,
Tylko do pracy!
żeby się plażować, nie pojechałam, żeby kupować sobie drogie ciuchy, nie pojechałam, żeby
No? A po co? Tylko żeby dawać zupy! <laughs> Do Dubaju.
nic z takich rzeczy robić.
No.
Pojechałam tam na turniej. Tak
No, a, na turniej, dobra. Na turniej.
jak już mówiłam, jestem sportowcem, gram w tenisa od jakichś 12 lat, kiedy zaczęłam mając naprawdę 6 lat i poświęciłam temu ogromną ilość czasu.
Penisa.
Ci, co trenują, pewnie
Ale ciekawe, że w penisa akurat w Dubaju. To nigdzie indziej nie dało się grać w niego? Nie ma jakichś turniejów nigdzie indziej? To akurat w Dubaju?
wiedzą, że jest to ogromne poświęcenie.
Ciekawe.
To nie jest pójście po prostu na trening raz w miesiącu, raz w tygodniu. Codziennie to są 3-4 godziny ciężkiej pracy, że tak mogę powiedzieć, ciężkiej harówy każdego dnia. I ja po prostu teraz się tym cieszę, bo mogę na przykład, mam okazję jechać na międzynarodowy turniej, bo na takim poziomie jestem, że na takie turnieje mam po prostu okazję jeździć i akurat w tym roku ten turniej miał miejsce w Dubaju.
No.
I tam pojechałam właśnie w tym celu.
Mhm.
Pojechałam tam na 9 dni, z czego 8 spędziłam na korcie. Pojechałam tam też pracować, właściwie głównie pracować.
Pracować, głównie pracować. No nie wiem, mi praca w Dubaju młodej dziewczyny kojarzy się z Two Girls One Cup. Z szejkami.
I ciężko pracować przede wszystkim na korcie, żeby zdobywać gdzieś te punkty i pnąć się w tym rankingu i zdobywać gdzieś swoje marzenia. Tak jak możecie wywnioskować, miałam tam jeden dzień dla siebie, gdzie mogłam jedynie, nie wiem, iść na plażę i właśnie wtedy kupiłam sobie te arabskie perfumy, którymi mogłam wam się podzielić i powiedzieć, że są naprawdę dobre.
No.
Tylko tyle. Nie pojechałam tam jako bananowe dziecko, wiecie, chillować się i plażować się na plaży i kupować sobie fajne rzeczy. Nie, pojechałam tam po prostu dlatego, że mam jakieś umiejętności, na które ciężko pracowałam i jadę tam na turniej zdobywać swoje, tak jak mówię, cele, spełniać swoje marzenia.
No.
I again, chciałabym podkreślić, że ten kanał właśnie jest dla osób, które chcą spełniać swoje marzenia, a nie skupiają się na disowaniu innych, bo tutaj tak jak jedna niebieskowłosa osoba powiedziała, że tutaj pewnie oglądają to 14-12-latki, które mają 5 zł na koncie i co mają zrobić.
Again. Marzenia. Prostytucja.
Tak, ale ten kanał jest dla takich właśnie osób, które później nie chcą mieć tych 5 zł na koncie i które będą w stanie
5 zł na koncie. Które będą w stanie przyciągnąć do siebie mężczyznę, <laughs> który będzie miał jacht.
To jest kanał dla takich, rozumiesz? No. Większość lasek jest kurwa bankrutami, biedakami. I robią właśnie takie sesje w różnych ekskluzywnych miejscach dzięki swojej urodzie. Dzięki temu, że masz do czynienia ze światowym rynkiem matrymonialnym. I zaraz w DM-ie jakiś się znajduje. Hej! Co powiesz na przelot moim prywatnym odrzutowcem do mojej prywatnej willi, żeby popływać moim prywatnym jachtem?
Stanie same zarabiać na siebie, same sobie w życiu poradzić i same gdzieś pnąć się do góry i spełniać swoje marzenia. Nie dla osób, które skupiają się po prostu na
I dla jasności, żeby była jasność, nie twierdzę, że pojechała do Dubaju, żeby pracować jak typowa polska influencerka pracuje w Dubaju, jeśli wiecie jak pracuje, jeśli wiecie, co mam na myśli. Prawda? Ja tylko mówię, z czym mi się właśnie Dubaj kojarzy i z młodymi, jak młoda Polka jakaś jedzie do Dubaju. W jakim celu?